Hejka! Witam Was w kolejnym teście makijażowym. Dzisiaj mamy dzień, kurde, święta narodowego, że tak powiem, ponieważ w mojej Biedronce w końcu pojawiła się nowa kolekcja. Dodam jeszcze, że poprzednie dwie kolekcje nie wiadomo z jakich powodów w mojej Biedrze się nie pojawiły, dlatego ich dla Was nie recenzowałam. Natomiast wczoraj wchodzę jak zwykle po puszki cieciorki, po ręczniki papierowe i krojone pomidory, a tam patrzę Nowy make-up, więc się tak zajerałam, Od razu widziałam wszystko, widziałam wszystkie kolory, tak więc dzisiaj sobie potestujemy. Na twarzy w tym momencie mam podkład z Bielędy wegę flumi w odcieniu 2 i 3. Wymieszałam sobie je razem. Dlatego mam właśnie takie lśniące wykończenia, bo ten podkład jest taki, wiecie, mocno nawilżający. No i przechodzimy bez tuzbędnego pierdolenia do testowania pierwszych dwóch produktów. Mam tutaj dwa korektory. W sensie jeden korektor, ale w dwóch kolorach, jeszcze tutaj zapakowany te folie, więc muszę odpakować. Ogólnie, jeżeli kupujecie produkty z Biedry, to koniecznie patrzcie, żeby były właśnie w tych foliach, bo ja już kilka razy kupiłam produkt, którego nie sprawdziłam, a potem okazało się, że został przez kogoś otworzony, obmasany i oczywiście, do wiadomo, musiałam to wyrzucić, no bo było już skażone. Ten korektor nazywa się Soft Stick i szczerze mówiąc, ja mam same straszne skojarzenia z tą nazwą. No, dla mnie to po prostu brzmi jak miękki penic, tak więc nie wiem... Martwi mnie trochę to nazwa. Ogólnie wiecie co? Biedra moim zdaniem robi zajebiste korektory. W sensie Bell z biedronki robi zajebiste korektory. Na przykład ten Morse Smooth Concealer to jest jeden z moich top 3 korektorów na świecie, takich korektorów na co dzień. On wygląda fenomenalnie w świetle dziennym, więc jeżeli szukacie korektora za 12-13 zł, który będzie po prostu perfekcyjny, tani, trwały, wydajny, dobrze kryjący, ale idealnie wyglądający na żywo, to polecam ten. No więc nie ukrywam, że do tego korektora mam bardzo duże oczekiwania. Ten odcień jest dla mnie trochę za jasny. Ten odcień, tak jak widzicie, praktycznie w ogóle nie rozjaśnia, dlatego zrobię sobie tutaj, tutaj taką mieszankę obu tych kolorów. Super to wygląda. Wydaje mi się, że na kamerę jest troszeczkę za lekki, więc dołożę jeszcze drugą warstwę, ale na żywo zostawiłabym już tyle. A jeśli chodzi o cienie, to zdecydowanie ta dwójka jest bardzo ciemna, tak więc wydaje mi się, że dla większości osób jedynka tutaj jednak lepiej usiądzie. Widzicie przy tej drugiej warstwie zbudowało się elegancko i dalej wygląda to ultra lekko, tak więc jestem tutaj pod dużym wrażeniem, zwłaszcza, że ja nie lubię zazwyczaj korektorów w stiku, bo są zbyt tłuste. A tutaj jest takie, takie właśnie nawilżone wykończenie, ale wygląda to. Bardzo lekko, więc świetna sprawa. Przechodzimy do kolejnego produktu, czyli Eye Bright Powder. I tutaj mam znowu w dwóch odcieniach. Na początku kupiłam numer 2, to jest odcień banana, ale wiecie co? Tego odcienia akurat wam nie polecam, bo moim zdaniem on za bardzo przyciemnia korektor. Dlatego wczoraj właśnie kupiłam odcień 1 i chciałabym go jeszcze przetestować. Jeśli ten też będzie przyciemniał, no to Mech. Do porównania pokażę wam jeszcze, jak wygląda. Ta dwójka. Tutaj w sumie jest dosyć mocna różnica w kolorze. I niestety ta dwójka jest ciemna nawet dla mnie. Tak więc wydaje mi się, że dla większości ludzi w ogóle odpada. No więc tylko Wam pokazuję, żebyście wiedzieli na co uważać. A my polecimy teraz z tą jedynką. Znajomi właśnie do mnie wpadli tutaj obejrzeć moje studio, dlatego takie zamieszanie. Ogólnie wiecie co? Ten jaśniejszy puder jest uważam bardzo spoko, ale jak na mój gust dalej jest troszeczkę za ciemny. I wolałabym, żeby był albo transparentny, albo delikatnie rozjaśniający i stosując ten produkt to jakby trochę się boję, że dla bledszych osób będzie dalej za ciemny. A jeśli chodzi o poziom utrwalenia tego pudru, to powiedziałabym, że jest taki umiarkowany, bo na przykład teraz właśnie jak stałam i gadałam sobie ze znajomymi, to widzicie tutaj korektor już mi się zaczął zbierać, tak więc ten puder tak no, nie za dobrze utrwala jak na... Jak na moje potrzeby. Resztę twarzy delikatnie utrwalę sobie pudrem Ilumi. I to jest taki, wiecie co, mój absolutny ulubieniec z biedry. Jego w biedronkach już chyba nie można dostać. Natomiast widziałam, że jest dostępny na stronie Bel I tam kosztuje 13 albo 14 zł. Jest bardzo wydajny i daje takie ultra, ultra piękne, lekkie, rozświetlone wykończenie. I ja go nakładam w minimalnej ilości, bo też nie chcę jakoś za bardzo zgasić tego podkładu. Ale też nie chcę, żeby wiecie co, te włosy mi się tak kleiły do twarzy. No bo niestety przy takich nabliżających podkładach wszystko się strasznie klei. Wiecie co, ja sobie ten puder jeszcze troszeczkę w małej ilości nałożę pod oczy, bo martwi mnie to, że ten korektor się tutaj zjeżdża. No bo wiecie, niestety ten puder troszeczkę nie daje rady tego utrwalić. O, a wiem, że ten puder naprawdę fajnie trzyma korektor na miejscu, bo już go wielokrotnie tak używałam. Jeśli tylko lubicie takie delikatnie rozświetlone wykończenie pod oczami, to będzie sztos. Kolejny produkt to będzie bogaty różany balsam i to pachnie jak taka różana świeczka albo po prostu jak taki zapach do kibla u babci. Nie jestem szczerze mówiąc fanką tego, tego zapachu. Natomiast konsystencja jest boże, jakaś taka dziwie usta. Ujeju, w ogóle zostawia takie obrzydliwe tłuste, maślane jakby wykończenie na języku i też obrzydliwie smakuje. Biorąc pod uwagę, że nawilżające błyszczyki zawsze jakoś tak wchodzą w usta, to wydaje mi się, że nie chciałabym tego nosić. Normalnie jakby wiecie co, polizała modelinę albo plastelinę, takie, takie dziwne uczucie. No i niestety jest to już drugi tego typu produkt właśnie z biedronki, który ma takie obrzydliwie dziwne, tłuste, olejkowe wykończenie. Ja za każdym razem te produkty kupuję, liczę na to, że ta formuła się zmieni, no ale niestety te nawilżające balsamy, błyszczyki... Z bel zawsze są jakieś takie bla. Z produktów do oczu mamy tutaj jeden produkt i jest to taka kredka do oczu oraz do ust. Więc takie powiedziałabym dwa w jednym. Konsystencja tego produktu jest bardzo kremowa. Ja już sobie to słoczywałam. Ona bardzo fajnie zachowuje się pod wpływem ciepła. Natychmiast robi się taka bardziej maślana, właśnie kremowa. Pięknie się blenduje, więc wydaje się to dosyć ciekawe. A jednocześnie martwi mnie jak ten produkt zachowa się na tłustej, i trochę opadającej powiece, bo przez to, że jest tak aż maślany, wydaje mi się, że po prostu będzie się odbijał. Tak więc nałożę ten produkt dokładnie tak, jak tutaj pokazują na opakowaniu, i zobaczymy, czy producent poleca nam fajny sposób aplikacji, czy może, wiecie, poleca nam jakąś absolutną głupotę, która w życiu się nie, nie sprawdzi. No ale zanim przejdziemy do tej kredki, to chciałabym na powiekę nałożyć sobie mieszankę tego rozświetlacza z tym brązowym produktem tutaj. To jest, wiecie co? Taki bardzo satynowy brązer. Albo bardzo brązowy rozświetlacz. Nie jestem tego pewna w sumie. Brązujący róż. To jest brązujący róż? Ciekawe kurczę. Brązujący róż. Zobaczymy jeszcze tutaj na tym opakowaniu. Jest pokazane, żeby tę kredkę rozetrzeć trochę na linii wodnej i ogólnie rozetrzeć od dołu, więc zobaczymy. Póki co dokładnie followuję instrukcję z opakowania i mam wrażenie, że wygląda to powoli, coraz gorzej. Sama kredka na górze, kreska na górze jeszcze wyglądała spoko, ale teraz to wygląda po prostu jakbym płakała całą noc, a w przerwach od płakania jarała po trzy blanty, i potem dalej płakała, i potem dalej jarała. Nie wiem, jak jest tak. I'm confused. No nie. Ta kredka się rzeczywiście bardzo fajnie rozciera, ale wiecie co, zastanawiam się, jakby. Jaki pomysł stał za tym produktem? Kto w ogóle w tych czasach maluje się w taki sposób? Ogólnie mam wrażenie, że ten produkt wymyślał ktoś z pokolenia moich rodziców, bo za czasów mojej mamy kredki to był jakby to była podstawa makijażu i właśnie kredkami takimi mokrymi, kremowymi produktami robiło się wszystko. Mało kto wtedy fajnie umiał blendować cienie i w ogóle lubił z tego korzystać a w tych czasach mam wrażenie, że taki efekt spokojnie można by osiągnąć cieniem i jakimś bardzo wodoodpornym, ultratrwałym eyelinerem. Tak więc naprawdę nie wiem, kto to kupi, bo wiem, że ja sama po tym użyciu już nigdy więcej do tego produktu nie wrócę. Tak więc zastanawiam się po prostu, jaki tutaj za tym stał pomysł i kto to wymyślał ogólnie. Teraz, wiecie co, przechodzę sobie do rozświetlacza i tutaj jeszcze troszeczkę... Rozświetlę wewnętrzny kącik. Ten rozświetlacz jest bardzo delikatny, bardzo ładnie wygląda tutaj wewnętrznym kąciku, ma taki naturalny złoty kolor, no i to rozświetlenie jest typowo codzienne. Delikatne, ładne, no jak za tę cenę uważam, że naprawdę spoko. Tak więc teraz przechodzimy do konturowania twarzy i zanim przetestujemy ten róż brązujący, to wykonturuję twarz matowym produktem, czyli bronzerem Bronze and Contour Powder, również z Biedronki. Matowe formuły z Bell są zawsze zajęte. Bronzery, róże, wszystkie, które mam, są po prostu idealne. Natomiast te satyny różnie się u mnie sprawdzają. Niektóre dobrze, a niektóre jakoś tak bardzo brzydko i tanio wyglądają. Tak więc zastanawiam się, jak tutaj będzie w tym przypadku. Wydaje mi się, że zmieszam sobie po prostu. Te dwa kolory razem i nie będę się tutaj jakoś bawić w rozdzielanie brązu od różu, po prostu zastosujemy ten produkt jako jedną całość. Ciekawe jest to, że tutaj w opakowaniu ten produkt wydaje się mocno satynowy, natomiast na twarzy uważam, że ten efekt jest bardzo dyskretny i ogólnie bardzo ładny, ale też dosyć mocno brązowy, a wolałabym, żeby to było troszeczkę takie bardziej odświeżające, więc dołożę sobie więcej tej różowej części, żeby jednak, wiecie, to wszystko trochę ożywić. Ej, no bardzo ładnie to wygląda. W sumie jestem zaskoczona, bo w ogóle się nie spodziewałam, że ten produkt mi się spodoba. Wygląda to bardzo ładnie, ale trzeba pilnować, żeby wsadzać pędzel częściej w tę różową część, bo sama ta brązowa jest taka jakby troszeczkę, taka trochę za chłodna, jak na ten błysk. I robi się, wiecie co, taki delikatnie brudny efekt. Tak więc na to warto zwrócić uwagę. Czy będę po ten produkt sięgać? Często wątpię. Bo szczerze mówiąc, nawet z samej biedronki mam dużo lepsze róże, dużo lepsze brązery i ten jest spoko, ale nie robi jakiegoś takiego wow, szału. Kolejny produkt to będzie rozświetlacz i ten rozświetlacz nakładam już w wewnętrznym kąciku, i już no, raczej widzę, że, że to jest fajny produkt. Bardzo ładny, złoty kolor, drobno zmielony, taki naprawdę idealny, codzienny. Rozświetlacz. Gdybym w liceum albo w gimnazjum dostatki, produkt to byłabym zachwycona. Nie dojdzie, że cena jest świetna, to jeszcze, wiecie. Pigmentacja, kolor, wszystko takie po prostu idealne, naturalne, codzienne. Ostatnim produktem na dzisiaj będą szminki. I mam je w czterech odcieniach. Są to wszystkie odcienia, jakie są dostępne. I tutaj wiecie co? Odcień trzy, jak tak się przyglądam, to mi się jednak nie podoba. W sklepie jakoś tak, wiecie, po prostu wzięłam, nie patrzyłam. Mam wrażenie, że przy mojej oliwkowej skórze on po prostu będzie wyglądał tandetnie. Natomiast pozostałe trzy odcienie są przepiękne. I tutaj zwłaszcza moją uwagę zwrócił odcień numer 1, czyli taki piękny, naturalny, chłodny brąz. Coś cudownego na co dzień. No i odcień 4. To jest taki ciemniejszy, bardziej burdowy brąz. Oba te odcienie zaraz nałożymy na usta, a pozostałe kolory pokażę Wam na słoczach. Te szwinki mają bardzo lekką, taką wodnistą konsystencję i bardzo powoli zastygają, ale jak już zastygną, to są bardzo komfortowe na ustach i mają naprawdę ładne, równe krycie, nie ma tu żadnych smug, żadnych dziur, naprawdę pełen komfort i mam wrażenie ogólnie, że to jest ta sama y, formuła, co wcześniej, była w Bel, ale jakby bardziej dopracowana. Bo wcześniej pamiętam, że ta formuła niezbyt mi się sprawdzała, a teraz jestem autentycznie zachwycona tym efektem. I serio czuję, że jest to po prostu szminka, którą miałabym ochotę nosić cały czas. A jeśli chodzi o ten kolor, no to jest oszałamiająco piękny i bardzo podoba mi się to, że na moim oliwkowym odcieniu skóry on wygląda tak dosyć trupio, tak bardzo chłodno. Ten odcień jest dalej bardzo codzienny, ale taki troszeczkę ciekawszy. Ten odcień jest przepiękny, nawet bardziej podoba mi się od tego nudziaka, a to wynika z tego, że on ma nie do końca pełne krycie, ma bardzo równe krycie, ale troszeczkę tych naturalnych ust tutaj przebija, przez co ten kolor, pomimo tego, że jest naprawdę ciemny, to nie jest przytłaczający, nie jest dominujący i nie wygląda ciężko. Właśnie ta wodnista konsystencja robi taki bardzo lekki efekt na ustach i szczerze mówiąc, wydaje mi się, że te szminki jakoś zostały poprawione, bo to jest ta sama konsystencja co wcześniej, ale równa, dobra, komfortowa przepięknie kryjąca, no zajebiście to wygląda i te szminki w tym momencie robią na mnie największe wow z całego tego testu. Czas sobie te wszystkie produkty podsumować i ogólnie streścić co polecam, a czego nie polecam. Jeśli chodzi o korektory są śliczne, wyglądają bardzo naturalnie, przypudrowane, robią taki piękny photoshop i tak lekkie wykończenie, że serio polecam na maksa tylko polecam ten jaśniejszy odcień, bo ten drugi jest dosyć ciemny. Jeśli chodzi o pudry pod oczy, to są spoko, ale to nie jest jakiś szał. Osobiście, jeżeli szukacie taniego pudru pod oczy, to polecam Wam Paese Puff Cloud, który, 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 który dużo lepiej utrwala i rzeczywiście nic się nie zbiera, a te pudry moim zdaniem tak no, za delikatnie jednak utrwalają. Następnie mamy produkt do konturowania twarzy i ten róż brązujący jest z Spoko, ale to nie jest jakiś szał. Jeżeli szukacie czegoś jasnego, delikatnej setynie, no to się Wam sprawdzi, ale osobiście uważam, że z biedry są lepsze produkty do konturowania. Rozświetlacz, bardzo fajny, polecam. Kredka do oczu, jak dla mnie dziwna, nie za bardzo polecam. Balsam do ust to jest swój największa porażka tego testu. On jest obrzydliwy w odczuciu, w ustach, zostawia takie dziwne wykończenie. Absolutnie nie polecam. A jeśli chodzi o nawilżenie, to też żaden szał, więc tutaj, no serio, na wszystkich możliwych płaszczyznach, zawód. Natomiast jeśli chodzi o szminki, sztosik, jestem zachwycona, są naprawdę super. I te dwa odcienie będę teraz już nosić non-stop. Zwłaszcza ten, kurczek, jest piękny odcinek na jesień. Jestem, jestem powalona, no po prostu tak ładnie wygląda. Ostatnio w ogóle pomyślałam, że mogłabym nagrać taki film podsumowujący największe perełki makijażowe z bel, właśnie z Biedry. Jeżeli chcielibyście coś takiego zobaczyć, to dajcie znać w komentarzach. No i na dzisiaj żegnam się z Wami. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentarzy, do subskrybowania na insta i widzimy się następnym razem. Cześć!